Szymon, któremu nadano przydomek Gorliwy. Tomasz, Didymos, Jakub, syn Zebedeusza, Bartłomiej, najmocniejszy z nas, Judasz, najbardziej odpowiedzialny za ludzi biednych, Piotr i Jakub, syn Alfeusza. Poznałeś ich wszystkich, ja, Judę i Jana. Dlatego stół już gotowy. Pozwól, że usiądziemy do stołu.
Panie, pozwól, ale w moim domu, jak nakazuje tradycja starszych, wszyscy przed posiłkiem obmywają ręce.
Gospodarzu, szanujemy ten dom i Twą tradycję, dlatego uczyńmy i my. Siadajcie, bracia. To nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Kazałem wam iść i przynieść owoc, i to owoc obfity. Jeszcze raz zapewniam was, o cokolwiek byście prosili Ojca mojego w imię moje, to wam da. Bardzo pragnąłem spożyć z wami tę Paschę i jeszcze raz powspominać to wszystko, cośmy razem przeżyli. Jak was poznałem, to co wam przekazałem. Mateuszu, gdzie jesteś?
Panie, odkąd mnie wezwałeś, zawsze jestem przy
Zacheusz?
Chciał on koniecznie Ciebie zobaczyć, Panie, kim jesteś?
tobie.
Ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu.
Lekarza nie potrzebują ludzie.
Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę. Tam bowiem tamtędy miałeś przechodzić.
Ja gdy przyszedłem pod to drzewo, podniosłem oczy ku niemu i powiedziałem: Zacheuszu, zejdź prędko, u ciebie chcę zatrzymać się z moimi uczniami.
Ja pamiętam, co było dalej. On zszedł szybko z drzewa i zaprosił nas do domu na przyjęcie. Pamiętasz?
Tak, tak, było tak, było.
Tak było, dokładnie.
Wielu wtedy szyderczo szeptało: do grzesznika poszedł w gościnę.
Niesamowita była reakcja Zacheusza, który stanął nagle i rzekł: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim, <clears throat> a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie.
Albowiem Syn Człowieczy nie przyszedł szukać tych, którzy są blisko Niemu, ale tych, którzy się zagubili. Albowiem i On jest synem Abrahama i On należy do dzieci Bożych. Wielu, i to spośród tutaj siedzących, nie potrafiło zrozumieć, Mateuszu, jak mogłeś rzucić taki zamęt, takie pieniądze, takie bogactwo. Ale ty jako jeden z pierwszych zrozumiałeś moje słowa. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie złodziej się włamuje, mól niszczy, rdza zżera. Ale gromadźcie raczej sobie skarby w, w niebie. Doszedłeś do wielkiego bogactwa, ale czy zawsze byłeś uczciwy w tym, co robiłeś?
Wstyd mi to dziś przyznać, ale nie zawsze.
Dlatego, Mateuszu, zapamiętaj to wszystko, cośmy razem przeżyli. To, co usłyszałeś ode mnie. Będziesz miał wiele czasu. Napisz Ewangelię.
Tak uczynię, panie.
Jakubie, synu Alfeusza,
Tak, panie?
jeśli dobrze pamiętam, mottem twego życia są słowa: wiara bez uczynków martwa jest. Czy dobrze pamiętam?
Zgadza się. Potwierdzam wobec ciebie i wszystkich.
Dlatego bądź umocnieniem w wierze tych wszystkich, którzy zwątpią we mnie, którzy będą się trzęśli jak trzcina na wietrze, zwłaszcza tu, w Jerozolimie. Szymonie,
Tu jestem, panie.
słusznie należy ci się ten przydomek gorliwy.
Zawstydzasz mnie, panie.
Pewnego razu, gdy wróciłem z porannej modlitwy, wyście jeszcze spali, podszedł do... Pewnego razu chciałem odpocząć, bo szły za nami wielkie tłumy. Chciałem być tylko z wami, ale dowiedzieli się, gdzie jesteśmy. Również i za nami przypłynęli na drugi brzeg jeziora Galilejskiego.
A ja gdy podniosłem oczy, zobaczyłem tych ludzi i żal mi się ich zrobili, bo byli jak owce bez pasterza, byli głodni. A było wtedy około pięciu tysięcy mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Była bujna trawa. Poprosiłem was, abyście powiedzieli im i zapytałem was, skąd weźmiemy tyle chleba, aby ich wszystkich nakarmić?
Panie, wtedy powiedziałem, za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy choć trochę mógł otrzymać.
A ja rzekłem wtedy, jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu?
Kazałem wam przekazać, aby usiedli gromadami po pięćdziesiąt i po sto osób. Wziąłem te chleby, odmówiłem modlitwę dziękczynną. Podobnie i uczyniłem z rybami. Jedli do sytości, ile chcieli. Ale by się nic nie zmarnowało z Bożych darów, poprosiłem was, abyście poszli i pozbierali ułomki. Pamiętacie, ile tych koszów ułomków wtedy żeście zebrali?
Ja nie pamiętam. Ty?
Po spożyciu pięciu chlebów jęczmiennych zebraliśmy dwanaście pełnych koszów ułomków.
Panie, Panie, kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczyniłeś, mówili, ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat.
Ba. Ale wtedy powiedziałem, że dam wam inne, inny chleb. Nie taki chleb, który jedli wasi ojcowie, a poumierali. Dam wam chleb na życie wieczne. Dam wam ciało moje. Wówczas wielu powiedziało, trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? I wielu odłączyło się od nas. I wy żeście się wahali, czy też się nie odłączyć. Ale ty, bracie Judo, umocniłeś braci w wierze. Pamiętasz, co wtedy powiedziałeś?
Panie, do kogoż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. A myśmy uwierzyli i zrozumieli, że Ty jesteś świętym Boga.
Judo, umocniłeś braci w wierze. Dlatego bądź umocnieniem tych, którzy zwątpią we mnie. Dawaj nadzieję tam, gdzie jej zabraknie. Buduj wiarę, gdzie będzie wygasała.
Andrzeju, Piotrze, synowie Jony,
Jesteśmy przy Tobie, Panie. Od samego początku i będziemy zawsze.
zostawiliście wszystko. Rodziny, domy, pola, ojca i matkę i poszliście za mną. Zaprawdę powiadam wam, łatwiej wielbłądowi będzie przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego.
Oto my zostawiliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy za to?
Zaprawdę powiadam wam, którzy opuściliście wszystko i poszliście za mną, że ci, którzy idą za mną, że przy odrodzeniu, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i zasiądzie na tronie swej chwały, i wy zasiądziecie na dwunastu tronach i będziecie sądzić dwanaście pokoleń Izraela. Czasami trzeba stracić wiele, aby zyskać jeszcze więcej. Do takich jak wy należy Królestwo Niebieskie, ale wytrwajcie w miłości mojej. Bracia, gorąco pragnąłem spożyć z wami tę paschę, zanim będę cierpiał.
Jak to spożywać więcej nie będzie?
Co on ma na myśli?
Nie wiem, o czym on mówi.
Zapamiętajcie, Syn Człowieczy nie przyszedł po to, aby mu służono, lecz aby służyć. Chciałbym wam zostawić jeszcze przykład jeden, jak winniście sobie nawzajem służyć. Wstańcie od stołu i przejdźmy przed Niego.
Czego on jeszcze chce?
Co chce nam pokazać?
Gospodarzu, podaj mi płótno, a sam weź dzban wody i miskę. Bracia, usiądźcie i zdejmijcie sobie.
Po co to płótno? Dzban i woda?
Zdejmijcie sandały.
Nie do wiary. On chce nam nogi umywać.
Przecież tak czynią niewolnicy tylko wobec swoich panów.
Nie mogę uwierzyć. On, mistrz, nauczyciel, klęka przed nami.
Panie, ty chcesz mi nogi umyć?
Tego, co ja teraz czynię, ty nie rozumiesz, ale później będziesz wiedział.
Ależ nie, Panie, ty mi nigdy nie będziesz nóg umywał.
Piotrze, jeżeli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną.
Zatem, Panie, umyj nie tylko nogi, ale i ręce, i głowę.
Piotrze, wykąpanemu wystarczy tylko nogi umyć, bo cały jest czysty. I wy, bracia, czyści jesteście, ale nie wszyscy.
Dlaczego nie wszyscy jesteśmy czyści, Panie?
W kazaniu na górze powiedziałem: błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czy nie rozumiecie tego? Że człowieka czyni nieczystym nie to, co wchodzi w niego, ale to, co wychodzi z niego. To, co wchodzi w człowieka, przez usta jest wkładane, przechodzi przez żołądek i na zewnątrz jest wydalane. Człowieka czyni nieczystym to, co wychodzi z ust jego, bowiem pochodzi z serca. To bowiem z serca pochodzą grzechy, morderstwa, oszczerstwa, oszustwa, nierząd, morderstwo. To czyni człowieka nieczystym. I wy, bracia, czyści jesteście, ale nie wszyscy. Dziękuję, gospodarzu. Włóżcie sandały i wróćmy do stołu.
Wstańcie, idźmy do stołu. Czy rozumiecie, co wam uczyniłem?
Nie.
Bracia, nie nazywam was sługami, ale nazywam was przyjaciółmi. Albowiem oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od Ojca mego. Jeśli ja, mistrz i